W jakiej roli Panią zobaczymy na deskach teatru? Czy zamierza Pani tutaj zagościć na dłużej?
No zobaczymy, jak mnie przyjmie widownia. No jeżeli się spodobam, to może mnie przetrzymają. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, bo to nie jest mój pierwszy kontakt, jeśli chodzi o kontakt ze sceny z publicznością. Aczkolwiek yy, na pewno jest to zupełnie inne przeżycie niż telewizja. E, no bo to jednak jest na żywo kontakt z ludźmi i jest stres, jest trema. To nie jest tak, że to jest takie hop siup, nie. Tu by się każdy mylił. Co to będzie, to jest tajemnica, ale to będzie, idziemy w kierunku stand-upu. E, ja nie będę grała w sztuce. Gdyby mi się nie spodobał pomysł, to nie wzięłabym w tym udziału. No. E, jestem ciekawa, co z tego wyjdzie i sama przed sobą chcę się sprawdzić, co tu będzie.
No dobrze, a jakie nowe projekty, gdzie Panią jeszcze zobaczymy, usłyszymy?
No będzie w kinach film, e, i, i, a co dalej, to zobaczymy. Na razie sobie odpoczywam od telewizji, e, troszkę, troszkę dechu trzeba złapać.